Pojawia się pytanie, czy opłaca się stosować pompę ciepła. Oczywiście sytuacja nie jest jednoznaczna, w niektórych przypadkach jest to opłacalne, w niektórych nie. Pierwszy przykład, który wykonaliśmy, odnosił się do źródła ciepła w układzie początkowym, jakim jest kocioł gazowy. Natomiast sprawdźmy, co by było, gdybyśmy mieli kocioł gazowy na gaz płynny. Nie mamy innej sytuacji. Budynek zlokalizowany jest we Wrocławiu, ma dwie kondygnacje w strefie drugiej. Stan projektowy, jak już wcześniej wspomnieliśmy, szerokość budynku 8, długość 12, wyższa wysokość do kalenicy 8 metrów, niższa wysokość 4 metry, powierzchnia użytkowa 160 metrów i liczba mieszkańców 5. Wentylacja naturalna, sterowana ręcznie z nawiewnikami ciśnieniowymi. Oczywiście okna, drzwi, wszystko spełnia wymagania prawne w tym zakresie. Budynek również spełnia wymagania prawne. 126 kWh na metr kwadrat na rok. Taka jest energochłonność tego budynku. Przy aktualnych wymaganiach 145 kWh na metr kwadrat na rok. Koszty ogrzewania 3,37 zł za metr kwadrat na miesiąc, łącznie niecałe 10 tysięcy złotych, 9332 zł. Wykonajmy optymalizację. Oczywiście zobaczmy jeszcze wstępnie, jak to wygląda. Wybraliśmy kocioł na propan, nowa instalacja, kocioł kondensacyjny, koszty gazu 2,90, koszty energii elektrycznej 60 groszy. A więc wybieramy, optymalizujemy nasz budynek w tym zakresie z wykorzystaniem programu Optima, analizując pompę ciepła jako źródło wybrane. I zobaczmy oczywiście moc grzewcza, tak jak w pierwszym przykładzie na CO 111 kW, na ciepłą wodę 10 kW i wybieramy pompę ciepła. Wybierzmy pompę ciepła z wymiennikiem powietrznym, energia za 60 groszy za kilowatogodzinę i domyślnie czas trwałości pompy 20 lat. Oczywiście parametry ekonomiczne, utrata wartości pieniądza w czasie 3,5% rocznie, średnio przez okres 20 lat i wzrost cen nośników energii 6,5% rocznie przez okres 20 lat. Zobaczmy, jakie są wyniki. Oczywiście zastosowanie pompy ciepła powietrznej nie daje wielkich oszczędności energetycznych. Zobaczmy, wskaźnik EP zmalał o kilka kilowatogodzin na metr kwadrat na rok. Koszty ogrzewania jednak spadły w sposób istotny z 3,37 zł na złoty 50, czyli o złoty 87. Rocznie oszczędności wynoszą około ponad 5344 zł, czyli 57% mniej będziemy płacić w tym przypadku za ogrzewanie. Natomiast czas zwrotu poniesionych nakładów niecałe 7 lat, niecałe 7 lat, prosty czas zwrotu poniesionych nakładów. Dynamiczny, troszeczkę krótszy, 6,2 lat.
Czyli to jest bardzo opłacalne i w okresie 20 lat ta pompa przyniosłaby nam korzyści na poziomie 109 tysięcy złotych przy łącznej inwestycji 36 tysięcy złotych. Zobaczmy, co by było, gdybyśmy zastosowali pompę ciepła z wymiennikiem gruntowym poziomym. A więc wymiennik gruntowy poziomy, koszt energii 60 groszy, czas, trwałość rozwiązania 20 lat. Oczywiście w programie są uwzględnione koszty serwisowania, przeglądów, drobnych napraw, zarówno jak dla kotła gazowego na gaz płynny, jak również dla pompy ciepła. Wyniki są zdecydowanie bardziej obiecujące, jeśli chodzi o zużycie energii. Wskaźnik EP zmalał nam zdecydowanie bardziej, bo ze 126 kWh na 91,8 kWh na metr kwadrat na rok. Koszty spadły nam jeszcze bardziej z 3,37 na złoty 11 za metr kwadrat za miesiąc. Łącznie mamy 67% oszczędności rocznych kosztów ogrzewania, czyli to jest 6287 zł. Jest to bardzo, bardzo dużo. Zobaczmy, jaka jest opłacalność. Czas zwrotu poniesionych nakładów niecałe 6 lat. Niecałe 6 lat, tutaj 5, dynamiczny 5,5, statyczny 6. NPV już jest większe, bo 134 tysiące złotych w okresie 20 lat, czyli przy nieznacznie większych inwestycjach nasze korzyści by były zdecydowanie lepsze. Wybrałbym pompę ciepła z wymiennikiem gruntowym. Oczywiście, jeżeli trwałość jest 20-letnia, no to korzyści są ponad trzykrotne, czyli po 6 latach nam się to zwraca i następne 14 lat korzystamy z efektów. Zobaczmy, co by się stało, gdybyśmy zastosowali najbardziej efektywnie energetycznie pompę ciepła z wymiennikiem gruntowym pionowym. Też koszty zostawmy 60 groszy. Tu może przypomnę nakłady inwestycyjne na kocioł gazowy propan 35 tysięcy złotych, prawie 80 tysięcy złotych na pompę ciepła, czyli dodatkowe nakłady 45 tysięcy złotych. To jest dość dużo. Trzeba zwrócić uwagę na to, że to trzeba jednak posiadać środki. Ale zobaczmy, efektywność energetyczna jest znacznie większa tejże pompy i wskaźnik energochłonności spada nam ze 126 kWh na metr kwadrat na rok na 86, czyli to już jest bardzo dużo. Koszty spadły nam ogrzewania na metr kwadrat ze 3,37 na złoty 0,4, czyli jeszcze niższe koszty miesięcznie na metrze kwadratowym oszczędzamy 2 zł 33 grosze. Rocznie to jest prawie 6,5 tysiąca złotych, czyli 69%. A zobaczmy, jaka jest opłacalność ekonomiczna tego przedsięwzięcia. No, ze względu na to, że koszty odwiertów są niestety większe, pomimo tego, że pompa ma wyższą efektywność energetyczną, to czas zwrotu troszeczkę się wydłuża.
Nieznacznie, ale jednak wydłuża się. Wartość NPV w okresie 20 lat jest bardzo zbliżona. W tamtym przypadku było 134, tu mamy 132 tysiące, czyli można powiedzieć, że te dwa rozwiązania są bardzo do siebie podobne. Oczywiście pojawia się pytanie, które należy wybrać. Wymagałoby bardziej szczegółowych analiz jakości gruntu, precyzyjnych kosztów odwiertów, tak aby można było porównać te dwa rozwiązania. Przy wyborze źródła początkowego, czyli propan, jest to rozwiązanie opłacalne. Dziękuję Państwu bardzo.